Jeszcze nie koniec. To, to są takie rzeczy, mówimy, podstawowe, ale zawsze chcę głosić o relacji. Relacja nie zacznie się jakoś. Mm-mm. Bóg czeka na zaproszenie. Ja bym powiedział, tak jak go zaprosisz, tak dostaniesz. I z jaką postawą przyjdziesz przed Niego, tak będziesz miał. Często mi ludzie wypominają, proszę księdza, jak ksiądz się modli na różańcu, to gdzieś pomija ksiądz zdrowaśkę albo trzy. Ja tak mam. Ja się śpieszę, już gdzieś tam myślami biegnę do Pana Boga. Tutaj się modlę, ale gdzieś tam mi myśli uciekają. Ja mówię, no to co z tego? Ale ja mam, a wy nie. To nie znaczy, że nie mają. Ja mam szybciej. Żartobliwie mówiąc, o te trzy zdrowaśki. Ale nie chodzi o zakończenie, tylko ja mam przekonanie, że dostanę. W tym duchu to mówię. Więc trzeba być przekonanym. Zbudziwszy się ze snu, Józef uczynił tak, jak mu polecił anioł pański. Podjął działanie.